We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
Ho, ho, ho!
Witajcie w kolejnym vlogmasie. Jest to vlogmas numer sześć.
Szóstka, kiedy to zleciało?
Matko Boska, powiem Wam, że dzisiaj mamy szesnastego grudnia. Nie nagrywamy codziennie, mamy vlogmas numer sześć. Jakbyśmy nagrywały codziennie, to byłby vlogmas numer szesnaście.
To oznacza, że ile dni do świąt?
O jest, tuż, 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 tuż.
To już tuż, osiem dni.
Także będą jeszcze dwa vlogi, myślę, no bo yy, tak, dwa na pewno.
Dwa na pewno będą.
Teraz środowy, niedzielny.
I jeszcze kolejny środowy.
To już będą święta.
To już może zrobimy taki miks po prostu, jak wyglądała u nas Wigilia, co zjadłyśmy, tak.
Świąteczny, czyli będzie powlogmasowy.
Powlogmasowy. Oj, chłopaki na...
Fabciuś szczeka, bo chce wyjść na dwór, poczekajcie.
Powiem wam, że jest e, wcześnie rano, a wcześnie rano jest okropna pogoda, dzisiaj wieje.
Okropna pogoda.
Dzisiaj dostałam alert, że silne wiatry u nas.
Nie dosyć, że wieje, to jest ciemno, jak nie wiem, dlatego wspomagamy się światłem. Yy, wieje, ciemno, deszcz pada, okropnie, dlatego dzisiaj znowu mamy domowy vlog, bo...
Znowu antyvlogmas. Znowu nie zobaczycie nic ciekawego takiego, wiecie, <laughs> Christmas.
Ale będzie trochę sprzątania. Właśnie powiem Wam, że yy, najgorsze jest to, że ja czuję, jakby mnie trochę coś rozkładało, bo mnie gardło zaczęło boleć.
Ojej, to na ratunek przychodzi nasz syropek.
I właśnie zaraz chciałam powiedzieć, że zaraz będziemy robić herbatkę zimową.
Zaraz wam pokażę.
Znaczy Madzia będzie robić <laughs> herbatkę zimową.
Ja jeszcze dzisiaj jadę na pazury.
No, jeszcze pranie nas czeka dzisiaj, sprzątanie, yy, zmiana pościeli, yy, kalendarz, także zaraz yy, otwieramy pierwsze co?
Mówiłam, Madzia się nie będzie nudzić.
Kalendarz.
No i nadszedł ten czas na otwieranie kalendarza, czyli ulubiona chwila chłopaków w ciągu dnia. Zapraszam, ktoś chętny? No oczywiście, zobaczcie, kto jest z nami. Ktoś ostatnio napisał, że to jest Baryła. On nie jest Baryła, to jest Guciuś. Guciuś nie jest baryłko, baryłą. Baryłką może być... Jestem po prostu łakomczuchem, tak? Jestem fluffy, czyli puszysty, tak? No dobra. Mamy kalendarz, jak wszyscy wiedzą już we vlogmasie, to jest psi bufet.
I chciałam powiedzieć, że tam mamy więcej niż jedno okienko chyba do otworzenia, bo wczoraj też nie otwierałyśmy, czyli mamy piętnaście, szesnaście na pewno.
Zobaczcie, otwieramy piętnastkę. O, i fa... Leoś, chodź. Chodźcie, kalendarz, Leosiek, chodź. Ojej, smaczki będą z kalendarza. Oj, powiem wam, że w tym... O, mamy Leośka, Leoś. No i mamy smaczki Fabciuś, co wyprawia. I dla Guciusia. Oni połykają je. No były w tym, w tym okienku były cztery. Leoś, chodź. Chodź, Leosiek, też dostaniesz. Tu zaraz podzielę dla chłopaków, a tutaj Guciuś dostaniesz. Guciuś tu dostaniesz. Guciuś tu. Proszę, Leosiu.
No. Leosiek sobie właśnie urządza pośniadaniową drzemkę, tak? Także okienko numer piętnaście mamy zaliczone, przed nami jest numer szesnaście. Także szesnastka. Skąd Chihuahua miała kasę na prezenty? Ściułała.
Uciłała.
Uciułała. Aha, czyli Chihuahua uciułała. Widzicie, chłopaki? Oj, tu jest taki duży, to podzielimy pomiędzy Guciusia i Leosia. I dla Fabciusia. Coś tam jest? Nie. No widzicie, tak wam ładnie podzieliłam. Także szesnastkę mamy zaliczoną. Jutro będzie siedemnastka. Gdzie mamy siedemnastkę? Ktoś widzi? Tutaj mamy siedemnastkę. Także jutro będzie kolejne okienko.
Także czekamy na jutro, chłopaki.
Tak, a teraz idziemy robić herbatkę. No i mamy przygotowane już nasze czarne herbaty Earl Grey. Mam tutaj tajemniczy składnik, mianowicie dostałam tutaj od znajomej, to jest syrop z lawendy. Dodajemy go do każdej herbatki naszej zimowej po łyżeczce. O, nic nie pokaleciało. O, po łyżeczce. Troszkę mi tutaj się skapnęło. Także ścieramy. No i jeszcze właśnie te ostatnio Wam pokazywałam te miodki, tak? Także tutaj zobaczcie, to jest ten miodek, który polecałyśmy. Smakuje? Kinia smakuje?
Bardzo dobry.
Tak, do herbaty, do kawy.
Chociaż z herbatą chyba nie piłam go.
Z herbatą nie piłaś? Ostatnio robiłam cioci Madzi. I powiedziała, że przepyszny. Widzicie, on ma taką fajną konsystencję. Także dodajemy niestety...
No powiem wam, że mnie gardełko coś właśnie boli, więc mam nadzieję, że jak zwykle tradycyjnie na święta mnie nie rozłoży.
Mm.
Także muszę y, się posiłkować właśnie takimi herbatami. Imbir trzeba kupić.
Tak, właśnie imbir i, i dzisiaj idziemy pewnie jeszcze po jakieś cytrynki, pomarańczki.
Kurkumę.
Dostałam tipa właśnie od cioci Madzi, że herbata z pomarańczą też fajnie smakuje. Kinia się usadowiła, poprosiłam ją o tasting tej herbatki.
Próbuję. Przepyszne, ale faktycznie brakuje tutaj jakby... Mm, no pomarańcza mogłaby być.
Tak? I goździki na przykład?
Z tym piernikiem. Nie no, bo ten piernik już jest taki sam w sobie, taki korzenny. Ale pomarańcza mogłaby być.
No, także mam nadzieję, że ta herbatka cię postawi na nogi, nie?
No, także pijemy herbatkę, dopijamy i zaraz Madzia jedzie na paznokcie. Ja wstawiam pranie, a potem Madzia przyjedzie i będziemy zmieniać pościel.
No, także mam nadzieję, że Wam pokażę też te pazurki, jak wyglądają.
A już wiesz, jakie robisz?
Zdra- nie zdradzam, nie zdradzam, nie zdradzam, ale w planie miałam zrobić kolor czerwony i dowiedziałam się, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty jest rokiem
Węża drewnianego, tak?
tak, drewnianego węża i nie robi się czerwonych.
Nie robi się czerwonych. Także odradzamy czerwone paznokcie na święta. Przyjechała do nas przesyłka od cioci Madzi jeszcze dzisiaj. A w sumie nie od cioci Madzi, tylko od mamy cioci Madzi i bardzo dziękujemy. Mamy tutaj kapustę z grzybami, moi drodzy.
Mamy bigos oczywiście, którego niestety ja nie będę jeść, chociaż tutaj wygląda, jakby tutaj było jakieś mięsko białe, ale no nie. Myślę, że nie.
Będę testowała, będę miała co jeść teraz przed świętami.
Bo jak wiecie, ja jem tylko kurczaka indyka ewentualnie, a z reguły to prawie w ogóle. No i tutaj mamy jeszcze domowej roboty ogórki kiszone i dostałyśmy jeszcze dwadzieścia jajek wiejskich, także no wow, mega, jesteśmy zachwycone i dziękujemy za taką przesyłeczkę.
No, bardzo, bardzo dziękujemy i pozdrawiamy. A jeśli mowa o jedzeniu i o lodówce, to oczywiście przyszedł zainteresowana baryła Gucci, baryłeczka nasza kochana, tak? Ale to jeszcze nie twoja pora, kochany, tak?
No już prawie, on już wie.
No, prawie, prawie. No, zaraz będzie.
Powiem wam, że coś dziwnego się tu wydarzyło. Zwinęła, pościel zwinęła się w kulkę. I najśmieszniejsze jest to, że Madzia ją zamknęła, żeby o.
Pozapinałam wszystko na końcu.
I powiem wam, że ciężko to rozwinąć. Ale chciałam wam powiedzieć, że pralka i suszarka w ten sposób właśnie, nie pralko-suszarka, bo pralko-suszarkę miałyśmy w Irlandii i była naprawdę do d. A żałuję, że nie mieliśmy właśnie takiej suszarki tam przy tych deszczach. To naprawdę by się super sprawdziła, także polecamy wam właśnie tego typu suszarkę bębnową do ubrań, bo naprawdę u nas się mega sprawdza.
<laughs> Co to?
Ale powiem wam, że mam dosyć... Yy, Madzia musi mi pomóc.
E, jeszcze to rozplątujemy.
Powiem wam, że już to trochę trwa. I najgorsze jest to, że to wiecie, z czym się splątało?
Prześcieradłem.
Pościel z prześcieradłem.
Zaraz damy radę. Kończymy.
No nie wiem, czy tak kończymy. Bo wstawiłam właśnie drugie pranie na suszenie teraz. A tutaj musimy sobie jakoś poradzić.
Masakra. Kolejny obowiązek dnia, czyli wymiana pościeli.
I teraz zakładamy taki pokrowiec na materac. I powiem wam, że jest to bardzo przydatne przy psach szczególnie, ponieważ jak wiadomo, pieski lubią wymiotować na łóżko.
No właśnie, nie wiemy dlaczego, nie?
Zawsze tak jest. <laughs> Także polecamy taki właśnie wodoodporny mat-, pokrowiec na materac.
Pokrowiec.
I on jest dostępny w Ikei. Także idę pomagać Madzi.
A słuchajcie, te poszewki to jeszcze kupiłyśmy w Irlandii, jak mieszkałyśmy w Killarney, także e, długo nam służą i są typowo świąteczne, także fajnie, że je przywiozłyśmy, bo dużo fajnych wspomnień z Irlandią mamy oczywiście, nie? Ale chciałam wam powiedzieć, że niestety jest problem, bo na Jaśki nie mamy nic świątecznego, także za chwilę coś będę szukać takiego na biegu.
Ale powiem Ci, że w ogóle jest problem z poszewkami na jaśki. Dajcie znać, gdzie można kupić fajne właśnie takie poszewki bawełniane na jaśki.
No i uwaga, Madziula testuje.
Bigosik od mamy cioci Madzi, oczywiście w naszym ulubionym zakątku przy choince z Fabciem. Także próbuję.
Fabciu przylazł testować.
Mmm, mm, bardzo dobry, kwaskowy, tak.
O, takie lubię.
Smakowałby Ci bigos kwaskowy.
Znaczy to zobaczę zaraz tą kapustę. Jak jest kwaskowa, to mi będzie na pewno smakować.
Mm. Kwaskowy, tak. To bym powiedziała, że no kwaśna, ale dobra. Mm. Tutaj widzę mięska różnego rodzaju, kiełbaska, grzyby. O, grzybki jeszcze. Przepyszne, to ja zajadam.
No i teraz ja testuję kapustkę, ale chyba jest gorąca mega. Mhm. Taka jak lubię. Kwaskowa, przepyszna. Jeszcze Wam chciałam powiedzieć odnośnie tego dresiku, bo założyłam ten dresik, który Wam pokazywałam w którymś z vlogów i tak naprawdę Madzia go przygarnęła, bo dla mnie on okazuje się jest bardzo cienki. Ja lubię takie grube, mięsiste rzeczy, a ten dresik jest naprawdę cieniutki i powiem Wam, że on już jest delikatnie skulkowany, także generalnie tego dresu z Sinsaya nie polecamy niestety.
Nie polecamy. To jest bardziej taki dres właśnie do domu na kanapę, to okej, ale żeby chodzić gdzieś na długie spacery z pieskami, to za, za, za cienki dla ciebie, tak?
Mega cienki, no.
A Kinia jest marzluchem, także no.
No ale też to, że właśnie po jednym praniu on się skulkował, nie? Więc ogólnie słabe. Zaraz y, oglądamy jakieś y, filmy świąteczne, tylko właśnie nie wiemy, co y, wybrać. Powiem Wam, że mamy problem z wyborem, bo my tak naprawdę wszystkie te świąteczne filmy już widziałyśmy, ale możemy Wam polecić serial Facet na święta. Jest naprawdę y, superowy, norweski, prawda?
Tak, norweski prześmieszny, taka komedia też, nie no.
Tak, ale naprawdę spoko. Także polecamy dwa sezony. No powiem Wam, że same nie wiemy, co wybrać, ale jedyne, co możemy Wam polecić jeszcze, to Virgin River. Y, tu jest aż pięć sezonów, ale jest naprawdę spoko, taki lightowy, dla dziewczyn jak najbardziej. Barbie nie polecamy, nie podobał nam się. No i zaraz coś musimy wybrać. Właśnie nie wiemy, czy to będzie coś świątecznego, czy może jednak nie. No i Madzia wybrała ten film na Prime. My już go obejrzałyśmy i musimy Wam go polecić, bo naprawdę świetna e, gra aktorska. E, jako jeden z nielicznych polskich dramatów, który tak dobrze jest zrobiony, no i świetna gra aktorska, także polecamy. My już jesteśmy gotowi na ostatni spacerek. Idziemy z pieskami. Guciuś tutaj aż dziwny jest gotowy do pójścia na spacer, a Guciuś z Leniuszkiem, jak wiecie, Guciuś nie lubi chodzić na spacerki. Także jestem w szoku, tak? No idziemy. Także my się zbieramy, a Was zachęcam do subskrypcji oraz lajkowania. I chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że śmieszna sprawa, bo Madzi się pomyliło i wcale nie szła na paznokcie dzisiaj, a idzie dopiero w środę. Ja idę w piątek. Także pazurki pokażę Wam w kolejnym <laughs> vlogu. A ja chciałam Wam jeszcze pokazać, że się tak ubrałam troszkę świątecznie. Świąteczna czapa, świąteczna bluza. No i idziemy na Spacerki z tymi oto gagatkami, tak? Idziemy na spacerek? O Jezu, jaki radosny jestem. No, także żegnamy się. Pa, pa!
You a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.